No, dawaj szybciej, Mistalox, spóźnimy się do szkoły. Rozpoczęcie zaraz jest.
Trudno, trudno, no już idę, już idę.
Dawaj. Mamy szkołę w sumie bardzo blisko, ale to nie ma znaczenia. Ma, ja mam plecak, ma, jedynie co wziąłem to zeszyty i jedzenko.
Ale... No ja też, ja mam kilka kanapek.
Ej, dlaczego w ogóle robią nam dopiero rozpoczęcie w zimę? I w Wigilię.
Nie wiem.
Dzisiaj jest akurat Wigilia, dlatego widzowie życzymy wam weso- wesołego Bożego Narodzenia, czy tam...
COVID jest.
Kurde! Wesołych świąt!
Dokładnie. Wes wesołych świąt.
Życzymy wam, cała, cała ekipa kanału, a my, my idziemy pod którą salę?
Tak.
Tutaj? Dobra.
To chyba jest rozpoczęcie, nie wiem co Malibu się pisali.
Dzień dobry. Musimy siąść chyba.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ja idę, ten, ja będę tym niegrzecznym chłopcem i idę do Krysiła.
Ja też.
Dzień dobry.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dzień dobry.
Więc tak, roz, rozpoczęcie, rozpoczęcie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Panie dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Dobra, więc y, tak. Potem po rozpoczęciu roku tutaj na, na sali, potem idziemy do klas. Tyle w sumie.
Na, na spotkanie z nauczycielami. Zapoznanie się z planem lekcji.
No tak, tak, no. Nauczyciele już, nauczyciele już czekają, nauczyciele już czekają w sali.
Ale dobra, ja mam jedno pytanie. Dlaczego robicie za, e, rozpoczęcie roku w Wigilię? A wy widzowie, a wy, a wy widzowie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał.
Pan, pan, pan zmarnął na kantorka, bo
Po więcej takich, oj sorry, po więcej takich, po więcej takich filmów, bo na, a właśnie!
nie bij mnie.
Po więcej filmów z Instaloxem, który powraca.
No, a potem znowu zniknę.
Czy podoba wam się ta seria? Może że zrobimy kolejne odcinki. No nie wiem, czy mogę telefon wziąć do szko- na lekcję, bo nie wiem, czy będę mógł nagrać cokolwiek.
By, to, by, to, to będzie serial szkoły, to na Radę Rodziców dać.
Co?
Tak, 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 proszę bardzo, tutaj dla pana.
A dla mnie?
O, dziękuję.
Macie postanowienie. Więc złodzieje, złodziei,
Co to jest?
Pokaż, pokaż, pokaż.
idźcie się.
Zobacz se to.
Wytyfy?
Do widzenia.
Widzowie, jeśli nie chcecie takich lekcji, zostawcie łapkę w górę. Dobra, co my te...
Uwagę do dziennika mu wstawić.
Teraz mamy matmę. Idziemy. Sala numer osiem.
To jest dwójka, tam będzie. Co, co dziś będzie?
No.
Szóstka, siódemka, tu będzie ósemka. O.
Albo chyba jeszcze jest przerwa. Nie wiem, czy możemy już chodzić.
A co tu się stało? Co to jest?
Może, możecie, możecie wchodzić.
Stalok, gdzie my mamy lekcję w końcu?
Nie wiem.
Dobra, może tutaj.
Do dyrektora chodź, o.
O, dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, o, sala, sala od biologii, więcej paprotek się nie dało dać.
Wie pan... Proszę pana, wie pan, gdzie my mamy lekcję? Bo powinniśmy mieć teraz matematykę w sali osiem.
Pokaż mnie pan lekcji. Pokaż mnie pan lekcji.
No, nie, to jest jakiś pan.
A dobra, bo tutaj zastępstwo teraz macie, bo wasza pani się rozchorowała.
Aha, dobra. To gdzie? Dobra, to siadamy.
O, a od matematyki?
Tutaj. Tak,
To ja kładę swój plecak.
To jest niemożliwe.
trzy godziny.
To jest niemożliwe.
A jaką mamy teraz lekcję?
Teraz, teraz mamy,
Matematyka.
teraz mamy zastępstwo.
No ma...
Opiekuńczo-wychowawczą mamy.
Aha.
Opiekuńczo wychowawczy.
No to, no to, a pan, a zwolni nas pan do domu, bo dzisiaj jest Wigilia?
Ja bo nie, ja bo ja
Jaki był temat?
Nieprawda, bo o szesnastej.
Koloni,
Kolonizacja wód podziemnych. Co to jest za temat?
kolonizacja, koniec drugiej wojny światowej. Amerykanie płynęli do Europy, a im się z dziesięć statków zatopiło, bo jakiegoś krakena zobaczyli, czy innego stwora.
Czy mogę iść do toalety?
Jasne?
Nie.
Możesz.
Jej.
Ty się nie odzywaj. Plecak zostaw.
Czemu?
Plecak, oddaj plecak, zostaw.
Bo pójdziesz do domu.
Nie możesz iść.
No dobra, stawiam.
Pójdziesz do domu.
Ja ci zabiorę plecak.
Czekaj tylko. Dobra, pa... Znaczy co? Idę do toalety.
Do, dobra, to my czas.
Gdzie kibel? No i tak właśnie będę mógł spędzić Wigilię. Jest, o, jestem koło klasy, dobra. Co oni mówią? Co oni robią? Co oni gadają? Nie słyszę. <laughs> Siema, Mistalox. Dobra, nie było myśli. Dawaj, zapisujemy temat. Piątka. <laughs>
Dzień dobry, gdzie pan był?
Dzień dobry, gdzie pan był? Okej, czyli tak. Są przypowierzchniowe, w nawiasie zaskórne, gruntowe, wgłębne i głębinowe.
Okej, daj, daj mi zeszyt, wpiszę ci ocenę.
Jej. Je.
Jeden na dobry humor i trzy. Humor przez C H, no dobra. Gdzie pan idzie?
Dobra, kończymy. Dobra, ja idę do toalety. Ja idę do toalety, a wy proszę plecaki zabrać ze, zabrać ze sobą.
Po co?
Ale pan nie może.
Dobra, niech se idzie.
Pan nie może nam zabierać plecaków.
Dobra.
Czekaj, ja kradnę kwiatka.
Ej, zabrał ci plecak?
Nie, ja mam swój.
A dobra, walić. To idź, uciekamy stąd. Przez okno, dawaj do domu, walić to.
Jak, ja kradnę kwiatka.
Nieważne, idziemy na górę. Szybko. Dawaj, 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 póki się wróci z toaleta. Jesteśmy.
No, czekaj, położę kwiat.
Dobra. Mam trochę słaby ten dom, ale dobra. To co robimy?
No, taki.
Gramy, co, co, robi, co robimy? Gramy w Mina?
Ja to bym tego.
Co?
Czekaj, poczekaj chwilę. Muszę iść na chwilę na wyższe piętro, coś zobaczyć.
Jest wyższy? O, rzeczywiście. Mamy balkon! Mamy łazienkę, co? O, a są łóżka? O, jest łóżko, dobra. Co stary, to, to co tam, to co stary robimy?
Ja poradzę. Nie wiem, jak to jeszcze nie wrócił.
Dobra, ja, ja, ja odkładam, ja, czekaj, ja idę, od, nie wiem, wybieramy pokoje, bo jeszcze nie wybieraliśmy sobie. Musimy teraz wybrać, ja chyba wy...
Nie, ja mam wybrany, ja mam wybrany.
Który?
No.
Salox! Słyszałeś jakieś dziwne dźwięki?
Jakie dziwne dźwięki.
No takie stuk, puk.
Goście, ja sobie tu telewizor chciałem zamontować, bo właśnie chciałem zejść na dół po telewizor, a ty mi tu mówisz o jakichś dźwiękach, chodź, co sprawdzimy i już. No.
Co jest? O dobra, stary, uciekamy, uciekamy stąd!